I ruszyły. No, The Great Ivar stracił na starcie. Przy wewnętrznej dobrze Queen Cappella. Oj, też stracił sporo Espresso, jest z tyłu Man What a Man również, a tam przy wewnętrznej Queen Cappella prowadzi, na drugiej pozycji Westminster Grey. Na trzecim miejscu Migliore Speranza. Na czwarte miejsce przesunął się, przesunęła się Orinoco Flow. I za moment wyjście na prostą finiszową. Cherry Madness. Cherry Madness na prowadzeniu, przy wewnętrznej próbuje uciekać. Cherry Madness finiszuje znakomicie Orinoco Flow środkiem toru. Przy wewnętrznej atakuje Migliore Speranza. Orinoco Flow, Orinoco Flow na prowadzeniu, ależ zacięta walka Orinoco Flow. Orinoco Flow, ale tutaj już nieznacznie na front wysuwa się Migliore Speranza i zwycięża w celowniku Migliore Speranza, Orinoco Flow, Man What a Man.